Mamy następnego pacjenta. Toyota Yaris 2018 rok, 100 tysięcy przebiegu. Konserwowane było jak miało półtora roku osobiście przeze mnie. I tak to wygląda po 6 latach. Tutaj oczywiście było robione biteksem zwykłym, plus w progi było wpuszczane trochę wosku. Znaczy w sumie to nie trochę, tylko trochę więcej. Na podusznicach wychodzi lekko ruda już tutaj. Tam gdzie śruby wchodzą. Ale tam gdzie było konserwowane, to jest jeszcze dobrze. Tu wiadomo wózek trochę też rudy. To jest najgorsze miejsce w sumie. Próg tylny wyczyszczony. Teraz będziemy woskować te śruby. Oczywiście wszystkie rude idą. To tak samo. Z drugiej strony ładnie to w miarę wygląda. Tak samo próg zdrowy w miarę jest. Jeszcze. Auto 6 lat. O, widzę tam w progu. Lekko ruda już idzie. To było tylko biteksem zwykle robione. Teraz damy tutaj. Przesmarujemy Hammerite'em dwa razy. I później damy trochę wosku. Tu wiadomo, wózek też prędzej Hammerite'em było smarowane. Tutaj też już miałem biteksem zrobione. Ten tył. Proszę bardzo, tutaj trochę wgniecione, bo tu butla od gazu przyszła, ale również tylko śrubki rdzewieją. Tutaj również przy śrubkach ruda idzie. Ale tam na przykład w głębi, tam gdzie miałem w sumie lakierowane, później był bitex zwykłą farbą do grzejników. W miarę ładnie to wygląda. Tak samo te progi wszystkie tutaj. Belki. W miarę zdrowo to wygląda, jak na 6 lat i na Toyotę. Pozdrawiam.